Cześć, witam Was w kolejnym odcinku filmików z cyklu Okiem Trenera. Dzisiaj zajmiemy się tematem jaskini treningowej. Nie da się ukryć, że dzień jest coraz krótszy, a pogoda coraz gorsza, coraz częściej jest chłodno, pada deszcz, wieje wiatr, nie ułatwia nam to wyjścia na trening, a gdy już na ten trening wyjdziemy, to niekiedy te warunki pogodowe uniemożliwiają nam skuteczną realizację zadań treningowych, przez co coraz częściej uciekamy do treningu indoorowego, chowamy się pod dach, czy to na trenażer, czy, czy bieżnię mechaniczną, jeżeli chodzi o bieganie. I przez zimę spędzamy tutaj naprawdę wiele, wiele godzin. I wiele osób właśnie spędzając wiele godzin stara się te miejsce swoje treningowe adoptować w taki sposób, żeby spełniało jak najlepiej swoje zadanie, no i w ten sposób tworzy jaskinię treningową. No i właśnie w tym odcinku jaskinią treningową się zajmiemy. Powiem o tym, jakie miejsce najlepiej wybrać pod jaskinię treningową, jak je wyposażyć, jakie rzeczy się sprawdzają i na co zwrócić szczególną uwagę. Na początek pokażę Wam w skrócie, jak to u mnie wygląda, jak wygląda taka jaskinia treningowa i w jakich warunkach trenuję. Zapraszam. Niestety większość z nas, jeżeli już może zrobić jaskinię treningową, no to nie ma za bardzo wyboru miejsca. Podobnie było w moim przypadku. Jedyne miejsce, gdzie mogłem zrobić jaskinię treningową, to była piwnica i po prostu ją zaadaptowałem jak najlepiej mogłem do, do warunków treningowych. Ale jeżeli miałbym możliwość wyboru miejsca, to kierowałbym się trzema kryteriami. Po pierwsze, wentylacja. Tutaj jest to o tyle istotne, bo podczas treningu indoorowego, zwłaszcza na trenażerze czy na bieżni mechanicznej, mocno się pocimy, mocno wzrasta wilgotność powietrza i ważne jest, żeby tą wilgoć potem odprowadzić. Kolejna rzecz to dość niska stała temperatura w ciągu roku. Mi najbardziej komfortowo trenuje się w temperaturze około piętnastu stopni Celsjusza. I trzecia, ostatnia rzecz to dostęp do prądu. No tutaj chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, chociażby podłączenie wentylatora, bieżni mechanicznej, czy, czy jeżeli chcemy skorzystać z interaktywnych funkcji trenażera, no to ten dostęp do prądu musi być. Jeżeli macie możliwość zrobienia jaskini w miejscu, które spełnia te trzy kryteria, to już w ogóle możecie być pewni, że macie super miejsce do treningów i na pewno się ono sprawdzi.
Przede wszystkim jaskinia treningowa ma być dla Was, ma być miejscem, w którym realizujecie treningi i te treningi macie realizować jak najlepiej. Więc w pierwszej kolejności usuwamy wszystkie rozpraszacze, wszystkie rzeczy, które gdzieś powodują to, że nie jesteście w stanie się skupić na treningu, myśli Wam odbiegają. Zostawiamy jedynie rzeczy, które gdzieś Was potrafią zmotywować. Patrząc się na nie, jesteście w stanie tutaj nie poddać się na przedostatnim na przykład powtórzeniu, tylko wszystko realizować tak jak należy. Zostawić też sprzęt, który jest niezbędny do realizacji tych treningów, więc no, tutaj już mamy pierwszy taki, pierwsze takie kryterium, które już dużo nam powie o, o wyposażeniu takiej jaskini. I ja chciałem tutaj to powiedzieć, przedstawić na swoim przykładzie i zobrazować to, jak to wygląda też cenowo, tak? Czyli powiem, w co musiałem tutaj zainwestować, żeby, żeby jaskinię treningową doprowadzić do takiego stanu, jaki mam obecnie, żeby mi się dobrze tutaj trenowało. Moje założenie było dosyć proste, bo miałem do dyspozycji taką surową, zwykłą piwnicę i po prostu chciałem ją jak najmniejszym kosztem no, doprowadzić do takiego stanu, gdzie faktycznie dobrze się czuję, dobrze, dobrze funkcjonuje i dobrze jest mi realizować treningi. W pierwszej kolejności wszystko, co się dało, pomalowałem na biało. Pomieszczenie nie ma okien, jest dość niskie, więc chciałem tutaj wprowadzić jak najwięcej jasności, żeby uniknąć takiego poczucia przytłoczenia. Koszt farby to około trzydzieści złotych. Podłogę zdecydowałem się wyłożyć miękkimi puzzlami, jakie często możemy znaleźć na siłowniach. Był to strzał w dziesiątkę. Przede wszystkim dlatego, że mogę wykonywać bez problemu ćwiczenia tutaj w leżeniu, nie czuję zimna, które idzie od podłogi. Podłoga jest też dość miękka, a w razie potrzeby jestem w stanie ją w kilka minut rozmontować. Jedyne co zrobiłem, no to tylko zagruntowałem beton przed położeniem puzli. Koszt podłogi to dwieście dziesięć złotych. W dalszej kolejności lustra. No jest to rzecz, bez której nie mogło się obyć. E, Tutaj lustra pomagają mi w utrzymywaniu właściwej pozycji na rowerze podczas biegania, kontroluję wypchnięcie bioder oraz to, żeby na przykład za wysoko nie skakać, szczególnie przy jakichś dłuższych wybieganiach. Kontroluję też wykonywanie ćwiczeń uzupełniających, więc pełnią super e, ważną rolę, szczególnie u mnie. E, I to też był taki jeden z podstawowych elementów, o które musiałem zadbać. Koszt luster to około dwieście złotych. Wentylator, czyli jedna z ważniejszych rzeczy, no jest praktycznie niezbędny, tak? Tutaj chłodzenie, chłodzenie podczas treningu jest bardzo, bardzo ważne i tutaj powinniśmy na to zwrócić szczególną uwagę. Jeżeli mamy ograniczony budżet, to zastanowiłbym się, żeby zamiast takiego jednego średniego wentylatora kupić dwa nieco słabsze. Też z doświadczenia widzę, że, że dwa niezależne źródła wiatru, no dużo lepiej mnie chłodzą niż jedno nieco mocniejsze. Jak zauważyliście, korzystam też z wentylatora Wahoo Headwind. Złego słowa o nim powiedzieć nie mogę, jest bardzo mocny, bardzo dobry, ale pewnie gdyby nie to, że dostałem go w prezencie, no to za te pieniądze nigdy bym sam sobie go nie kupił, ale tak jak mówiłem, złego słowa o nim powiedzieć nie mogę, sprawia się rewelacyjnie. Koszt wentylatora lub wentylatorów jest to wydatek rzędu około dwieście złotych. Półki na puchary i medale. W końcu skorzystałem z okazji, że mogłem wyciągnąć moje trofea zbierane od lat, które były tylko i wyłącznie w kartonach i mogły wreszcie ujrzeć światło dzienne, więc kupiłem kilka półek, żeby tutaj to móc sobie poustawiać. Wiadomo też, że zawsze takie małe rzeczy potrafią zmotywować w cięższych chwilach. Jest to też miejsce stricte związane ze sportem, więc puchary odnajdują się tutaj doskonale. Mam też regał, ale regał miał iść na śmietnik, więc tutaj tego kosztu nie liczę, a półki wyniosły mnie sto dwadzieścia złotych. Stojak na nuty z powodzeniem zastąpi nam specjalistyczny stolik trenażerowy, jednak kosztuje on ułamek tej kwoty, którą musimy wydać na stolik trenażerowy. Ja swój stojak kupiłem już ponad dwa sezony temu, sprawia się rewelacyjnie i tutaj nic więcej od niego nie oczekuję. Koszt takiego stojaka to czterdzieści pięć złotych. Standardową żółtą słabą żarówkę wymieniłem na jasną, mocniejszą świetlówkę. Pozwoliło mi to znacznie rozjaśnić pomieszczenie. Koszt takiej świetlówki to sześćdziesiąt złotych. I zostają już takie drobiazgi jak przedłużacz, guma, którą przyklejałem tutaj numerki startowe, jakieś wkręty, uchwyty, inne rzeczy. No to jest to koszt około czterdzieści złotych. Jak widzicie, z zaadoptowaniem pomieszczenia do jaskini treningowej zmieściłem się w tysiącu złotych, a jaskinia treningowa w pełni spełnia moje oczekiwania. W razie też potrzeby znajdę tutaj trochę motywacji, nic mi więcej nie potrzeba do dobrego treningu. Więc można to zrobić małym kosztem. Jeżeli chodzi o nakłady pracy, to w tygodniu się zmieściłem ze wszystkim. Tutaj od zmiataniem kurzu, gruntowaniem, malowaniem, położeniem podłogi, stawieniem sprzętu, innych takich rzeczy. I to to robiłem, nie wiem, po dwie trzy godziny dziennie, więc to też nie jest jakiś ogrom pracy, który trzeba było w to włożyć. A korzystam z tego bardzo, bardzo często. Nie musiałem też mieć jakichś wyrzeczeń, że rezygnowałem z jakiegoś pokoju w mieszkaniu, chociaż nawet to by nie było możliwe, tylko po prostu zaadoptowałem nieużywane pomieszczenie, jakim była tutaj piwnica i tak bym tutaj praktycznie pewnie nic nie robił, a teraz super e, sprawdza się jako jaskinia treningowa. Ma oczywiście trochę mankamentów, no ale wiadomo, jeżeli się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jeżeli chodzi z kolei o wybór bieżni mechanicznej, to zapraszam do odcinka, w którym mówiłem o trzech najważniejszych rzeczach, na które trzeba zwrócić uwagę przy wyborze bieżni. Na pewno znajdziecie tam najważniejsze rzeczy, które są potrzebne do, do wyboru bieżni. Jeżeli chodzi o trenażer, to dostałem od Was wiele, wiele wiadomości, jaki trenażer polecam, dlaczego, na co zwrócić uwagę. Przez to ten temat już jest na liście odcinków, które będę chciał nagrać, więc jak znajdę tylko trochę więcej czasu, to na pewno ten odcinek też powstanie. Mam nadzieję, że niebawem stworzycie swoje idealne miejsce do treningu, jaskinię, w której będziecie chętnie trenowali przez całą zimę, będziecie mieli odpowiednią dawkę motywacji, stworzycie warunki, w których faktycznie każde zadanie będzie do zrealizowania, nie będzie tutaj żadnych przeszkód. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania do jaskini treningowej, to zadajcie je tutaj poniżej w komentarzu, a także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Już wkrótce kolejne odcinki. Do zobaczenia.